Cześć! Szymon z tej strony, witajcie na moim kanale w kolejnym odcinku Przeczytane z biblioteki. Jak widzicie, książka przed, moi, przed moimi i waszymi oczami. Star Wars Wielka Republika Ścieżka Zdrady. Książka, nawet jest podpis, dla młodzieży. No cóż, czytało mi się ją dobrze, więc może jestem młody duchem. Ale dobra, konkretniej. Jest to kolejna książka z tego cyklu, czy ze świata Gwiezdnych Wojen, które dla was recenzuję, bo wypożyczyłem ją w Książnicy Beskidzkiej w Bielsku-Białej w filii na osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja. Mają tam sporo książek gwiezdnowojennej, przede wszystkim cały ten cykl Wielkiej Republiki. Powinna tu gdzieś być właśnie lista czasu, rozpiska czasu. Czyli mamy tak, Ścieżka Zdrady, Światło Jedi, w ciemność i tak dalej. To jest Wielka Republika, później Upadek Jedi, Rządy Imperium, Era Rebelii, Nowa Republika i nastanie nowego porządku. Tutaj mamy też fajnie wplecione filmy, które w ramkach, które Wam podpowiedzą, jakbyście się zastanawiali, gdzie dokładnie chronologia wygląda. I już od razu co się może rzucić w oczy, bo książki są wpisane chronologicznie. Czyli a czytaliśmy już do tej pory od Światła Jedi do Horyzontu Północy. A czyli Ścieżka Zdrady dzieje się wcześniej, dokładnie. Wcześniej niż wszystkie dotychczasowe książki z Nowego Kanonu czy z Wielkiej Republiki. Przede wszystkim, i to jest jej największy problem, największa trudność, jaką mieli autorzy. Gdyż czytając ogólnie Wielką Republikę, książki, komiksy, tym całym wydarzeniem, czy całym, całym tym, jak to określić, bym inaczej, tym całym okresem w czasach, w świecie Gwiezdnych Wojen, to przyzwyczailiśmy się do pewnych schematów, do pewnych postaci, do pewnych zastanych faktów. Kto był kanclerzem, że była latarnia Gwiezdny Blask, że, że było zakrążenie ze strony Nihilów i tak dalej. Tutaj tego nie ma, ponieważ akcja dzieje się wcześniej. I to była największa trudność, którą mieli tutaj, nazwijmy to, autorzy właśnie, jak od nowa zainteresować nas projektem Wielka Republika, skoro ci wszyscy bohaterowie, ta cała historia, którą znaliśmy i zainteresowaliśmy się, wydarzy się później. Tym bardziej, że na przykład Gasnąca Gwiazda zostawiła i Horyzont Północy zostawili nas w takim momencie, że ach, ja bym czytał, co, co się tam dzieje dalej. Twórcy właśnie Wielkiej Republiki cofnęli nas w czasie. I mamy historię, klasyczny prequel.
Gdzie mamy sobie jakąś planetę, gdzie są wysłani Jedi, mistrzyni z uczniem. Na miejscu jest jakaś sekta. Sekta, odłam wyznawcy mocy. I oni twierdzą, że moc jest, istnieje. Tu akurat nie mamy, nikt nie ma żadnych wątpliwości, a zarówno Jedi, jak i nazwijmy to sekta, ścieżka otwartej dłoni, czy coś takiego oni się nazywają. Pewnie tu jest gdzieś w opisie. Bo, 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 bo. Ścieżka otwartej dłoni, dokładnie. I tak, oni głęboko wierzą właśnie w moc, tylko że w moc, której nie należy ingerować, którą należy chronić, której nie należy używać. Nie nadużywać. Nie wolno w ogóle jej używać. Więc tutaj zderzenie wyznawców tej sekty, tej ścieżki z rycerzami Jedi, którzy generalnie powszechnie korzystają z mocy do, do wykonywania różnych rzeczy, mniej lub bardziej ważnych, jest dosyć dużym problemem i dosyć dużą ciekawostką. I tak, nasi Jedi trafiają na tą planetę, gdzie jest ta sekta, w poszukiwaniu ukradzionych artefaktów mocy. Sekta wychodzi z założenia, oczywiście to ukrywa, że moc musi być wolna i oni te artefakty nie tyle ukradli, co uwolnili, zabezpieczyli przed ingerencją i tak dalej. No i książka, wydarzenia się toczą dość ślimacz, znaczy ślimaczym tempem, może tak bez, bez jakichś takich największych emocji. Mamy tutaj, że nasz padawan nawiązuje pewną relację z członkinią sekty i coś tu się dzieje, wyraźnie są jakieś emocje, wyraźnie między nimi zaiskrzyło. Ani ona, ani on do końca nie wiedzą dlaczego, jak sobie z tym poradzić i następują pewne wydarzenia, które powodują, że ta relacja już zaczyna mieć problemy. Po pierwsze, chłopak najpierw używa mocy, czyli to powoduje, że nasza członkinia, członkini sekty, dziewczyna Marda, ma problem po prostu z tym, bo tutaj fajny chłopak, a tu robi coś, co jest sprzeczne z jej przekonaniami. Chłopak też generalnie ma problem, ponieważ nie chce jej urazić, ale generalnie nie robi nic złego według jego przekonań. Więc mamy ciekawą sytuację. Sytuację podkręca fakt nawet dodatkowo w momencie, w którym on tej mocy już nie używa, nazwijmy to jako sztuczkę, pokaz, ciekawostkę, tylko faktycznie w bardzo dobrym celu, ku pomocy. I tu zaczynają się problemy. Czy takie użycie mocy jest właściwe, czy nie? Ścieżka otwartej dłoni twierdzi, że, ka- że zaczerpniemy mocy tu, to gdzieś indziej ona straci i ktoś na tym, czyli my tutaj skorzystamy, tam ktoś straci. I nie należy tego robić.
I to by się tak czytało w ok, to szło w miarę ok, taka relacja ciekawa. Najlepsza jest końcówka, ponieważ w końcówce akcja przyspieszyła i zaczęło robić się naprawdę, naprawdę ciekawie. I ostatnie kilkadziesiąt stron czytałem z zapartym tchem. Byłem ciekawy, jak to się skończy, do czego to dąży, jaki będzie efekt. I jestem bardzo zaintrygowany. Sądzę, że będzie kontynuacja, bo to by pasowało. I to jest fajne ustawienie początków, można powiedzieć, do wydarzeń, które mają miejsce później w świetle Jedi. Ponieważ ci, co czytali Światło Jedi, czyli tą pierwszą książkę z Wielkiej Republiki Tom, to mogą skojarzyć tutaj dwie rzeczy. Po pierwsze, jedno nazwisko, które od razu się zapali lampka. Coś tu jest na rzeczy, jako przodek pewnych, pewnej postaci. I drugie, może się skojarzyć nazwa statku. I to jest właśnie pod tym względem ciekawe. I bardzo mnie intryguje, jak doszło pomiędzy, jaki ten będzie ten okres między tym, tą książką, czyli przed, między Ścieżką Zdrady a Światłem Jedi. Dlatego zachęcam do przeczytania. Co do zasady, nie musisz znać, wiel-, nie trzeba znać Wielkiej Republiki wcześniejszych rzeczy, można czytać po prostu samodzielnie. To jest gigantyczną zaletą. Chcesz jakąś książkę o Gwiezdnych Wojnach, nie musisz mieć żadnej postaci znanej, którą masz. Po prostu czytasz to i można być, moim zdaniem, zadowolonym. Ja gorąco polecam. Strona techniczna to klasyczne wydawnictwo Olesiejuk. Przyjemna, przyjemnej wielkości książka, przyjemnej wielkości litery, bez, nie założyłem żadnych jakichś takich problemów czy, czy coś takiego. Nie, po prostu się dobrze czytało, więc jestem zadowolony. Zachęcam do odwiedzenia biblioteki w filii na osiedlu Słonecznym przy ulicy Reja w Bielsku-Białej. Macie tam sporo książek gwiezdnowojennych, trochę komiksów gwiezdnowojennych. Warto odwiedzać biblioteki. Z mojej strony to, to tyle. Trzymajcie się. Cześć!